Keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me out.
Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, jestem najemnik i witam was w trzecim odcinku yy, w karierze dwóch menadżerów.
Siema.
Wiesz co, tak patrzę.
Na tych zawodników.
Tak. Erik Durm. Tu był. Erik Durm. Zaciekawił mnie chłopak. Wiesz?
Hmm.
Czekaj, niech jeszcze raz przeleci. I Turbo. Ale nie. Erik Durm. Albo Felipe Anderson z Chelsea.
Eric Dier.
Nie, nie, nie ten, to jest Niemiec, z Borussii.
Oho.
Dobra, walić to. Gramy mecz, nie?
Mhm. Z Evertonem.
Jakie zmiany w składzie proponujesz? Chyba nie, nie?
Nie, zarąbisty jest. Jak na razie.
Zobaczymy, jak się ten Jones, Jones, Jones spisuje.
Jones.
Phil Jones, tak, to chyba on, nie?
Mhm.
Więc grajmy, jego mieliśmy sprzedać nawet chyba. Czy nie?
No mieliśmy.
Ej, on miał siedemdziesiąt siedem wtedy, jak mieliśmy go sprzedać.
Nie, dziewięć.
Nie, to był ten, Smalling.
No, no.
Dobra, okej. Yy, nie.
Wyjazdowe?
Czerwone. I oni nieklasyczne.
Klasyczne. Czarne, o dobra, czarne.
Czarne mówisz?
Tak.
O, no spoko.
No.
Klikaj start. Dam ci ten zaszczyt.
No nie. A!
Uff.
Dobre.
Dobra.
O! To było złe.
Ale to będzie dobre. Nie będzie. To będzie dobre. Sokratis Papazdopoulos.
Papadopoulos.
O kurde, uff.
O, nie trafił.
Ej, tu jest Lukaku.
Właśnie wiem, a to tu był ten.
Trzeba uważać.
Naby, nie wiem.
Wiem, ale Lukaku jest mocny.
Wiem.
Dobry jest w tej chwili. Dobrze, Di Maria do Aguero. Wrzuta. I w Robin van Persie, ależ bomba z główki, ale...
Howard broni.
Tim Howard. Dobra, wrzucasz.
Czekaj.
Angel Di Maria.
Hmm.
No, kto uderzał? Ty?
No ja, tylko nie wiem.
Ale... A, wydaje mi się, że zablokowane było, dobra.
Nie, nie.
Znaczy, strzelaj! Angel Di Maria strzał, no obok bramki trochę.
Nie ma bramki. On jest lewonożny?
Tak.
O, no to nie wiem czemu tak słabo w sumie. Mogliśmy...
I pierwsza połowa znowu bezbramkowa.
No właśnie, a mogliśmy wygrywać.
No.
Hmm, szkoda. Koniec pierwszej połowy.
Tak, i pierwsza połowa znowu bezbramkową. No, ktoś się rozgrzewał, no widziałeś?
Mhm.
Nie wiem, komu my kazaliśmy iść na rozgrzewkę. Okej. Jakieś zmiany? Nie, nie robimy żadnych. Nie.
Nie, nie.
Nie dajemy na razie nikomu pograć. Na razie mamy ten swój optymalny skład, który spisuje się. No, można powiedzieć, że całkiem okej.
Dobrze.
Tylko że dopiero w drugiej połowie się budzi. Ale jest dobrze.
Znaczy, no, my też jeszcze tak do perfektu nie umiemy grać, ale ze sobą oczywiście, no.
Tak.
No ale no cóż.
Pojedynczo też.
Dobra, będzie wrzucał.
Co to Falcao jest?
Co Falcao?
Czemu Falcao był na obronie?
Bo on jest pomocnikiem ofensywnym, niby.
O.
Więc się cofa. Robin, to teraz wiem, że jest lewonożny, nie? To można coś z tego skminić.
Strzelaj!
Van Persie! Prawa noga! Bu, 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 Falcao z piętki!
Jest! Jest!
Nie, to Di Maria! Nie, Falcao, nie, Falcao z piętki.
Falcao, Falcao. To byłem ja.
W ogóle jakie zamieszanie, tutaj boom. <laughs> Ale moja asysta.
A, ale piękna.
Jest.
Howard nie miał nic do gada.
Radamel Falcao, boom. No nikt się nie spodziewał tego strzału Falcao, nie?
Nie. No.
Może go wykupimy jednak po końcu wypożyczenia?
Falcao?
No.
Zobaczy się jeszcze, nie? Jak się rozwinie to wszystko.
Tak, jak się będzie rozwijał właśnie. Ale już się rozwinął, już o jeden, nie?
No, no, no.
osiemdziesiąt dziewięć, myślę, że dziewięćdziesiąt wkrótce też.
Dobre. Gdzie jest?
Yy, nie mogę go kontrolować.
Wysuń! Nie chciałem jemu, chciałem tamtemu drugiemu, no ale dobra.
No, ja nie mogłem odejść od ciebie, się przykleili. To już. Dobra, podaj. I Van Persie uderzenie i bramka. Ej, znowu w końcówce, znowu w końcówce wszystko leci.
dwa zero, wiem!
Robin. No, na lewa nogę, już wiedziałem, że mogę uderzać. Nie próbowałem się ustawić na prawą, nie? Wszystko dzięki temu rzutowi wolnemu. I boom. Z pierwszej piłki.
Ładna bramka.
I dwa zero z Evertonem. No, znowu w końcówce się tak budzimy, nie? Tak.
No, no. Już po tej, ta pierwsza bramka tak...
Albo, no to jest tak, że musimy ich wyczuć, jak oni grają w ogóle. Oni się też męczą pod koniec, nie?
Mhm.
I to tak wychodzi, ale dobra. cztery minuty jeszcze doliczone. Damy radę. To chyba utrzymasz już, nie?
Mm. Ta.
To jeszcze Gustavo, świetnie. A bramka z piętki mnie rozwaliła, była piękna.
No, no.
Podaj. Niczym wija na Mistrzostwach Świata.
Czekaj. Aguero, o dobra, Aguero.
Podaj.
Trzymaj.
Van Persie.
Jeszcze raz wysuń. Wysuń, wysuń, wysuń.
Czy Van Persie będzie? Mam to. I jest! I Aguero, bramka! Nie ma.
Nie ma bramki. O Jezu.
A. No dobra, koniec meczu.
Dobra.
dwa zero znowu graliśmy. Sokratis Papastopoulos.
Mieliśmy jedenaście strzałów.
No, Sokratis zawodnikiem meczu. Świetnie. Dalej. Mhm. Dobra, jakie mamy tutaj wiadomości? Dzięki trenerze najwyższy czas, żebym w końcu zagrał. Chris Smalling chce zagrać. Dobra, wal się. Dobra, z West Bromwich mieliśmy przesymulować, tak?
Symulacja. I z Chelsea.
Tutaj mamy jeszcze, mamy jeszcze dwie wiadomości. A to jest jakieś takie mało ważne chyba. Aha, Lindegaard chciałby zagrać też. Nie, chyba mu nie damy, nie?
Mm-mm.
Ktoś rozwinął się? Widzisz?
Z Chelsea trzeba mieć pełny skład. Chociaż nie. Możesz...
Strzel... A, Herrera się rozwinął.
Możesz im dać. O. Oho.
Mm, czyli, że teraz on chyba będzie grał, a nie Blind, nie? Jak coś.
Chociaż Blind nie gra źle, jest szybki.
No, w sumie. Tak, mówisz, fizyczne tempo.
No.
Czekaj, porównanie. Szybszy jest Herrera.
Tak? O.
No.
O.
Ale w obronie jest lepszy Blind. No bo Blind jest defensywny, nie? Dobra. Mhm. Coś jeszcze ciekawego tu widzisz? Chyba nie.
No nie. A czy nie, może mógłbyś kogoś wprowadzić takiego bardziej z ławki. To jest symulacja, nie?
No tak, ale jak przegramy. Nie lubię przegrywać.
Daj Rojo.
Mówisz?
Tak.
No dajmy rok, może on się rozwinie, nie? Okej.
Dobra. Uuu, chciałbym, żeby jeszcze Di Maria się rozwinął, Mata i Gustavo troszkę. No i Montoya mógłby, nie?
Mhm.
Dobra. I De Gea przy okazji. I mam pierwsze miejsce w lidze. Patrz w ogóle, jaką przewagę mamy, nie?
Czterech punktów.
No jest świetnie, jest świetnie. Na razie mamy świetny początek, zobaczymy, jaki będzie koniec. S y, telefon mi dzwoni. Dobra, i czas zacząć symulację. Manchester United kontra West Bromwich Albion. I Van Persie żółta kartka. No, to, to było jakby nie dostał czerwonej, nie? Żółtą sobie może dostać.
No.
I Varela to nie u nas, tak mi się wydaje, nie?
No chyba nie.
No ale zobaczymy, może się ktoś coś nadrobi, proszę. Proszę, końcówka taka genialna, jak my to robimy zawsze. Blind wszedł za Gustavo.
Van Persie.
jeden jeden. Dobra, przesumowałem szybciej. jeden jeden. Dobra, to chyba nadal nas utrzymuje na pierwszej pozycji, nie?
T.
Tak, dobra, ale nasza przewaga jest teraz mniejsza. Ale okej. Okej, nie jest źle. I jakaś wiadomość, oczywiście pierwszy remis w ogóle, nie? Mieliśmy przegraną, mieliśmy to zwycięstw kilka i pierwszy remis, okej.
Zwycięstwo.
Czyli mamy wszystko. I mecz z Chelsea, niech sobie wszyscy odpoczną. Słowenia.
Nie.
Nie, czekam na Polskę albo coś.
Tak.
Coś fajnego przynajmniej.
W czternastym mieliśmy już prowadzić Polskę, ale no.
<laughs> No niestety się skończyło. Wszystko. Duża przerwa, nie?
No odpocznę chociaż.
No właśnie, wiem, wiem, wiem. Albo kontuzja na treningu złapłem. Norwegia. Nie. No zaczęliśmy wygrywać, to widzisz? Jakie oferty? Mm, rozwój nie. Ale wprowadź tego, Jonesa.
Jonesa?
No.
No.
Mhm. No, więcej tutaj rozwojowych ludzi nie widzę. Tak więc dobra.
No to gramy.
Więc zapiszmy sobie małe cięcie i gramy. Musimy coś zjeść, bo już długo tak nagrywamy. Dobra, jesteśmy z powrotem i co my ostatnio robiliśmy? Chyba tu już nic.
Mecz.
Mamy grać mecz.
Z Chelsea.
Jakże ważny z Chelsea. Rooney zagra w... O, Rooney tam jest.
A, jak nam strzeli bramkę, to się troszkę wkurzę.
O. Trzeba go sfaulować. A może nie wyjdzie w podstawowym składzie? Zobaczymy.
Wyjdzie. Na pewno. Mamy dobry skład.
Fuh, Czerwone Diabły kontra The Blues. Wstanie jeszcze. Musi.
No musi, musi.
Dobrze, niedobrze, Willian! Uff.
Wow.
Dobrze. Dobre. Uff.
A, brawo, De Gea. Nie wiem.
No, a koniec pierwszej połowy w ogóle.
Mhm. zero do zero.
Dobra, to to był. Eee, gdzie są numerki na koszulkach tu?
Nie ma.
Dobra, no lać. No, gramy drugą połowę. Weź ogarnij pada. Mamy mniejsze posiadanie piłki, no ale damy radę. Co, zrobimy coś, robimy coś z tym Van Persiem właśnie.
A właśnie, mogliśmy Van Persiego zamienić.
Ach, no można by coś z nim zrobić, nie? Cholera, ma dziewięćdziesiąt overalla, no. A.
Nie ma za kogo.
No nie, znaczy to wiesz, Fal Falcao tu.
No to zostaw go. Falcao właśnie wprowadź do e, za Van Persiego i no.
I zostawić, tak? Już?
Nie, e, chwilowo, bo Van Persie ma kontuzję, nie? No, no.
No wiem, znaczy i... I Van Persie zdjąć, czy to tu zostawić?
No zostaw go, zostaw.
Właśnie, bo tutaj tak... Tak nie musi biegać, nie?
Mhm.
Więc tu zostanie Van Persie, okej. Oddaj, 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 bo to Van Persie, dobra, okej. Już wiem, widzę.
U.
Oj, oj, oj i dobrze De Gea.
Brawo.
Wybij to jeszcze, wybij, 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 dobrze, okej, okej, udało się.
Nie, nie udało się.
Nie wiem, widzę, ale do, teraz się uda. Wybij, wybij. Cholera, no.
Mm.
Mocniej trzeba wybijać. Chyba. Coś mu nie wyszło. Rainbowa próbował zrobić. Oj, oj, ej, ej, będzie wrzucał. Fuck! Dobrze! Pff.
Co się dzieje?
Ale jest zamieszanie.
Wysuń.
Dobrze, Van Persie do Aguero, Aguero do Falcao, Falcao do Aguero, Aguero do przodu, nic z tego.
Jeszcze raz. A, nie, nie. Kał.
Próbuję. Dobra, jeszcze raz. Albo nie. Strzał! Radamel Falcao, no nie.
Czech.
Petr Czech, właśnie, właśnie. Nieszczęsny Czech. Dobra, podaj.
Jeszcze raz tutaj, o dobre.
Jeszcze raz do tego.
Nie zdążył.
Oj, zero zero się kończy jedno spotkanie, okej. Okej, no niestety. Chelsea, pff, no, no trzymało poziom, no nie?
No, no.
Czech zawodnikiem, głównie właśnie Czech ich tu ratował. Mia Czech. Okej, mecz pucharowy.
Gramy? Jeszcze w tym odcinku, czy?
Nie wiem, zobaczymy. pięć dni Robin Van Persie. On miał bark stłuczony! Serio. Robin, Robin, Robin.
O, jest City.
Dobra.
Czy już ten mecz zostawiam na kolejny odcinek?
Nie wiem. Poczekaj chwilę. Jak to tu wygląda wszystko. Hmm.
Falcao teraz za Van Persiego.
Tak, wiem o tym właśnie. Tak trzeba zrobić. Tu Mata, nie? I Van Persie musi zejść.
Za tego. A,
Hmm, Herrera?
dobra.
I okej. Taki skład będzie grał z klubem Hull City. Hull City. Tylko teraz pytanie, symulacja czy mecz?
O, daję symulację może.
Spójrzmy może na kalendarz. Właśnie też myślę o symulacji. Zobaczymy, co jest dalej. City.
City i Arsenal. Nasz były klub.
Tak, to będzie kolejny odcinek. Czyli, że dzisiaj symulacja meczu z Hull City.
Symulacja.
I rozpoczęli. Nie zapisałem. A dobra. I Alba!
Alba.
Kurde, brak ostrzelny ten Alba. Jeszcze żółte karty też często zdobywa.
Hmm?
I Falcao! Dobrze, dwa zero już prowadzimy. No myślę, że tutaj nie powinno być większych problemów. No dwa jeden może jednak.
No może jednak.
Ben Arfa wszedł na boisko, Luis Gustavo, świetnie. trzy do jednego, no nie będzie problemu, spokojnie. Nie strzelam teraz nagle chyba dwóch bramek, no nie? To mi się wydaje.
No jak my tak robiliśmy.
Luis Gustavo.
Dobra, to już nie strzelam.
No, no widzisz. cztery do jednego wygrana z Hull City w pucharze Capital One i my z Manchesterem City. Dobra, musimy się serio przygotować na następny odcinek, bo to już będą trudniejsze mecze się zaczynają.
Mhm.
Widzieliśmy, jak się grało z Chelsea, nie? Nagroda w turnieju. Nagroda dla menadżera. Menadżera miesiąca.
Ah, yeah.
Piona. Dobra. Co jeszcze? Jakieś... Luis Gustavo osiemdziesiąt trzy. Oh yeah. Oh yeah, yeah.
Van Persie.
No, no właśnie wiem. Robin? Robin, co ty z tą swoją kondycją? Też nie bardzo jest ten Robin, wiesz? Ha. Hmm, <laughs> wszyscy to coś nie bardzo. A Robin w ogóle nie grał.
No.
Może odpoczynek dla Robina, czy jeszcze nie?
Odpoczną, odpoczną. Zanim będzie kolejny mecz? Nie, już jest, o.
Już jest. Właśnie. Dobra, mają podobną kondycję. No dobra, może wejść.
Zmienimy go najwyżej.
Dobra. Jeszcze taka zmiana. Okej, ale jest rozwinięty Gustavo, to mnie na pewno cieszy.
No i z tego klubu już coś powstało.
Tak, jest konkretnie, jest konkretnie. Weź ogarnij. A dobra, już nie musisz. De Gea, Montoya siedemdziesiąt dziewięć.
No.
O, siedemdziesiąt osiem miał, tak?
Mhm.
Dobra, tutaj bez zmian, tutaj jest Gustavo osiemdziesiąt trzy. Coś nowego jeszcze? O, patrz. Januzaj się rozwinął siedemdziesiąt sześć i tutaj ten, no to nas nie interesuje tak za bardzo, nie?
No nie, ale posprzedaje się ich.
Coś jeszcze? A, i Xavier Hernandez osiemdziesiąt dwa.
Właśnie, czemu go nie używamy?
<laughs> Bo jest na wypożyczeniu w Realu.
A, no tak.
Tak, właśnie. I Powell siedemdziesiąt jeden, o dwa się rozwinął. Dobra. Będziemy go używać. Właśnie jak coś, to on będzie po odejściu Falcao może, nie?
No, możliwe.
Zobaczymy jeszcze, jak się rozwinie.
Zależy jak się rozwinie, no właśnie.
No ale jeszcze czas.
Ma.
Dokładnie. Nawet pół sezonu jeszcze nie minęło.
No.
Dobra, w takim razie dziękujemy za uwagę. To było na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam, cześć.
Narka.